Witajcie, to jest praca na konkurs <clears throat> Agnieszka Drzewicka, myślnik Kowalska. To jest na konkurs, posłuchajcie.
Cześć, to ja. I dzisiaj chciałam podzielić konkurs, tak, konkurs pod tytułem Najstraszniejszy LPS. Będzie on polegał na tym, że trzeba nakręcić horror z LPS. Wszystko zostawiam waszej wyobraźni. Konkurs trwa do 11 lutego, więc macie około tydzień nakręcenie takiego filmiku. Zgłaszajcie się tutaj na dole w komentarzach. Tak, no i to tyle. Mam nadzieję, że będzie dużo zgłoszeń.
Dobra, to wiecie, o co chodzi. Akurat nie mogę nakręcić filmiku strasznego, a więc tylko wam pokażę, jak pomalować właśnie takiego LPS. Dobra. Mamy, a więc takiego lwa. Bierzemy czarną, bardziej czerwoną i jak jeszcze chciałam kolor, no wystarczy czarny i czerwony raczej. I oczywiście pędzelek. Pędzelek. No więc tak, bierzemy. Wiecie raczej, jak się maluje. Przepraszam, akurat nie mam czasu, żeby zrobić filmik o strasznym horrorze. Był ostatni mój filmik właśnie na ten konkurs, zakasowałam. Ups. Co trzeba potem umyć bardzo dokładnie, bo może mu coś zostać. O, całą czarną twarz mam. Ja trochę sobie pomalowałam rękę przez przypadek. Pomalować też będę trochę bardziej dokładnie.
Żeby te najbardziej widoczne części ciała były pomalowane. Tak malujemy ogonek. Wszystko. Ja sobie wybrałam lwa, bo pomyślałam, że on jest najbardziej raczej taki, no jak to powiedzieć, straszny. Wow. Trzeba dokładnie wszystko pomalować. I lew w ogóle tak fajnie wygląda, jak jest właśnie cały na czarno albo na czarno-czerwono. Właśnie. Tak. Wezmę sobie chusteczkę i położę go na tej chusteczce, żebym nie zawrócił książek. Dobra. A rok też zamaluję. Dokładnie wszystko. Dobra. Dobra. Cały pomalowany na czarną. <clears throat> A więc czarny można odłożyć do farbek. Tak, mam cały palec. Już jakoś strasznie to cenię, ale wygląda on chyba na żywo lepiej. No. No więc chusteczka jest cała czarnym też. To jest specjalnie mój piórnik postawiony nowy, bo on jest bardziej taki czarny i straszny. Jak dla mnie, niż mój stary piórnik. Nie, mój stary piórnik jest straszniejszy. Dlatego, że <clears throat> Wchodzisz, Ola, czy nie? Wchodzisz, czy nie? Tak, tutaj jest takie małe zakamarki muszą być czerwone jakieś. Dobra. Już tutaj kropka. I można straszyć małe dziewczynki. Pokażę mi taką małą scenkę. Tylko muszę wytrzeć. Dobra. Odkładam. Oj, a niezręczna sprawa. Dobra, mogę już chyba na niego spojrzeć, co nie? Ta. Nie! Ratunku, ratunku! Do zobaczenia w następnym odcinku.